Witam się serdecznie u mnie w kuchni. Dzisiejszy pochmurny dzień, w nocy popadało. I tak, kochani, dzisiaj przychodzę do Was tak naprawdę z przepisem na zrobienie ciasta drożdżowego na słodkie wypieki. A co z tego ciasta zrobię, to myślę, że przepis będziecie mieli pewnie w całości. Ja już dużo razy piekłam słodkie jakieś bułeczki, czy po prostu jakieś rogaliki. Pomyślałam, że dzisiaj po prostu taki przepis podstawowy na zrobienie słodkiego ciasta drożdżowego, z którego możecie zrobić wszelkiego rodzaju bułeczki, rogaliki z dżemem, z jabłkami, z jagodami, z czym tylko chcecie. Ja zazwyczaj robię z kilograma mąki. Oczywiście można sobie te proporcje podzielić na mniejsze. I tak, kochani, u mnie mąka pszenna 450 lub 500. Do tego będziemy zaraz bijali dwa jajka, 2-3 jajka. Mam tutaj taka mniejsza szklanka, to jest po prostu cukier sobie wsypiemy, wiadomo, mówiłam słodkie, to będą słodkie na słodkie wypieki. Tutaj mam rozpuszczone pół kostki margaryny bądź masła, żeby był fajny żółty kolor. Sobie tutaj wlewam. Mam tutaj jakieś około szklanki, troszkę więcej mleka. Jeżeli będzie potrzeba, to będę do zimnego dolewała. Ono jest troszkę żółte, bo było grzane w tym garnuszku, w którym był rozpuszczana margaryna. Wbijamy sobie te dwa nasze jajka tutaj do ciasta. O. Sobie wlejemy. W tym tutaj mleku już sobie zaraz rozpuścimy drożdże. U mnie świeże. Muszę Was jakoś przesunąć, żebyście wszystko dobrze widzieli. Jeżeli będzie po prostu potrzeba dolewania mleka, to będę mleko dolewała. Mam w kartonie. Myślę, że może i wystarczy. Mam tutaj trzecią część po prostu kostki drożdży 150 gramowych. Myślę, że to spokojnie wystarczy. Mleko musi być ciepłe, nie może być gorące, żeby drożdże nam się nie zaparzyły. I sobie to mieszam.
I będziemy wlewać do naszej miski pozostałymi rzeczami. Niektórzy robią taki zaczyn, że dodają tutaj łyżkę mąki. Ja akurat tak nie robię. Po prostu wszystko sobie tutaj daję. I powinnam gdzieś tu mieć łyżkę, ale zginęła, jak to się mówi, w trakcie pracy. Czekajcie chwilę, moment, wezmę sobie, przemieszamy sobie łyżką. Na razie zobaczymy, czy będzie jeszcze potrzebny płyn. Jak macie jakiś fajny aromat, to można dać. Czekajcie, w sumie ja zobaczę, czy ja coś mam. Czy ja coś mam? Czy ja coś mam? Jakiś aromat. Mam aromat rumowy, dam troszeczkę tego aromatu. A nie jest to obowiązkowe. Można dać też cukier puder. Dam pół taki, kilka kropli, naprawdę. Tego aromatu. Starczy, żeby nie było za intensywne, po prostu. Już sobie zatykam, powiem Wam, ładnie pachnie. I z takiego ciasta można robić wszelkiego rodzaju słodkie wypieki. Nawet słodkie bułeczki same lub chałkę. Takie ciasto sobie, widzicie, przemieszam, przemieszam. Zobaczymy, czy będzie jeszcze potrzebne mleko do dolewania. Zaraz muszę to, wiadomo, wziąć i rękoma po prostu zagnieść, niestety. Zobaczymy. Myślę, że to, co rozpuszczałam drożdże, to była jakaś szklanka. Taka dobra szklanka, 250 ml mleka. Czekajcie, sobie zdejmę zegarek. I po prostu będę zagniatać ręką to ciasto. Ciasto oczywiście będzie wymagało wyrośnięcia w ciepłym po prostu miejscu. Powiem Wam, jak pięknie pachnie ten aromat. Czyli myślę, że wystarczy tego po prostu, tego mleka. Może kapkę normalnie, czyli taka dobra szklanka mleka ciepłego. O, ładnie się, widzicie, zagniata ciasto.
No dobra, ja sobie, moi drodzy, zagniotę pewnie to ciasto. No co was tutaj będę trzymać, prawda? Zresztą w sumie jak chcecie. Bo to nie jest jakaś, wiecie, skomplikowana filozofia. Ciut, ciut tylko dam tego mleka jeszcze. I sobie przykryję ściereczką. I zostawię na godzinę, do około 2 godzin do wyrośnięcia. I będę miała gotowe ciasto już na moje dzisiaj słodkie wypieki. Czyli ja się zabieram za zagniatanie. I ciasto już mam zagniecione, fajne, mięciutkie ciasto powstało. Ja sobie podsypałam go mąką, żeby mi się nie przykleiło. I teraz zostawiam to ciasto do wyrośnięcia. Ja sobie wezmę taki ręcznik, opatulę sobie i odstawię sobie gdzieś po prostu do wyrośnięcia na szafkę i potem Wam pokażę, jak ciasto wyrosło, bo chodzi tutaj głównie, żebyście wiedzieli, jak sobie takie ciasto na słodkie wypieki zrobić. A co już zrobicie z takiego ciasta, to już jest Wasza indywidualność. U mnie chyba dzisiaj będą bułeczki z jabłkiem i z cynamonem. I tutaj mam ciasto, które bardzo ładnie już mi wyrosło. I z tego ciasta za chwilę będę robić sobie bułeczki. Takie ciasto na słodkie wypieki.